Przedsiębiorca to jest ktoś, kto potrafi wykreować coś z niczego, który tworzy nową wartość, nową wspólnotę, coś nowego. I o tym będziemy się starali. Przedsiębiorczość wszakże, proszę Państwa, nie na każdym gruncie rośnie.
Mamy jedno miejsce.
Po pierwsze, trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, że przedsiębiorczość źle się ma w społeczeństwach niedemokratycznych i słabo rozwiniętych. No i także trzeba powiedzieć wyraźnie, że w społeczeństwach biednych szansa na skuteczną przedsiębiorczość jest mniejsza. Co prawda, nawet doświadczenia Barki wskazują na to, że w miejscach takich jak Afryka czy Indie ta przedsiębiorczość zaczyna, że tak powiem, kiełkować. Ale jednak te warunki, które tutaj ekonomiczne, instytucjonalne, które tutaj przedstawiłem, one moim zdaniem są bardzo istotne i dla mnie takim, no powiedzmy sobie, najwyższą klasą przedsiębiorczości to jest Dolina Krzemowa. To jest to miejsce, gdzie rodzą się i tam jest to wszystko, co jest tutaj pokazane. Ogromne, wspaniałe uczelnie, otwarty rynek, tak zwany venture capital, czy kapitał wysokiego ryzyka i to wszystko, ale są też uwarunkowania społeczne. Mianowicie można powiedzieć w ten sposób, że w społeczeństwach otwartych, to znaczy takich, w których wartością jest poszukiwanie czegoś nowego, wartością jest poszukiwanie sukcesu, wartością jest Ruchliwość, przemieszczanie się, to jest to środowisko, w którym przedsiębiorczość rozwija się. No i wreszcie osobowościowe, też bardzo istotne. Trzeba sobie chyba powiedzieć, co z tego jest najważniejsze. Otóż chyba jednak skłonność do ryzyka i ambicja, potrzeba osiągnięć. Miałem debatę niedawno. Ta potrzeba osiągnięć, ona niekoniecznie musi być czymś, co wiąże się z moim osobistym, egoistycznym interesem. To może być także potrzeba osiągnięć, która wiąże się z czymś, co jest dla innych, z czymś, co jest społecznie zorientowane. Ale ta potrzeba jest bardzo istotna. Ludzie, którzy akceptują status quo, nie mogą być przedsiębiorcami i nie będą. No i teraz jakie funkcje pełni przedsiębiorczość? No, proszę Państwa, tutaj z całą pewnością czegoś brakuje na tym diagramie, a mianowicie brakuje to tego, co Państwo robicie. Chyba że można powiedzieć, że jest to bufor ochronny, który umożliwia kompensowanie wykluczenia i różnego rodzaju negatywnych zjawisk społecznych. Ale przedsiębiorczość w zasadzie to jest to środowisko, które sprawia, że wielkie organizacje, wielkie firmy, monolity mogą funkcjonować. Jeżeli nie ma tej gleby przedsiębiorczej, to wówczas oczywiście to jest znacznie trudniejsze. W organizacjach biurokratycznych przetrwanie i rozwój to jest najważniejsza wartość. One są z natury rzeczy defensywne. Natomiast naczelną wartością organizacji przedsiębiorczej jest maksymalizacja wartości. To może być zarówno wartość ekonomiczna, jak i wartość społeczna, czy wartość moralna, ale maksymalizacja wartości.
Ale tu jest jedna <laughs> rzecz, o którą chciałem Państwu zwrócić szczególną uwagę. Mianowicie, że te strzałki są w dwie strony. To nie jest one way street, to nie jest droga w jedną stronę. Mianowicie organizacje biurokratyczne potrafią się przekształcać w organizacje przedsiębiorcze, najczęściej dzięki kryzysowi. Kryzysy są w ogóle niezwykle zbawienne, zarówno w życiu organizacji, jak i społeczeństw, jak i jednostek ludzkich. Bo kryzys zmusza tego mastodonta do tego, żeby stał się szybką gazelą. Przykłady firm takich jak na przykład IBM znakomicie to pokazują. To był taki dinozaur, potwór, który właśnie miał zdechnąć i zdążył się przekształcić w organizację usługową, niezwykle dynamiczną i przedsiębiorczą. No ale jest też i druga droga, mianowicie organizacje przedsiębiorcze pod wpływem sukcesu stają się biurokratyczne, biurokratyzują się. Stopniowo tracą swoją elastyczność, swoją zdolność do szybkiego działania, przekształcają się, zaczynają naśladować swoje biurokratyczne otoczenie. No i to jest oczywiście bardzo niebezpieczne zjawisko, którego ojcem jest sukces. Sukces jest niesłychanie niebezpieczny. Dlaczego? Dlatego, że zawsze prowadzi do klęski. Sukces jest niebezpieczny także i wtedy, kiedy człowiek powie sobie: osiągnąłem wszystko, wszystko mogę, jestem na szczycie, nic mi się nie oprze. To jest ten moment, kiedy, jak to się mówi, ściany zaczynają się walić. To samo jest z organizacjami.